Dziś naszą ofertę wjeżdża trochę ogryzek. Ford Focus dwa tysiące dziesięć, jeden osiem diesel. Telkocze sobie jak należy. Pozwoliłem sobie zacząć od maski, bo nie chcę mi się później z kluczykiem tutaj walczyć. Eee, auto niestety ma liczne tutaj obicia od drzwi. O, widać, tutaj staram się to uchwycić jak tylko można. Tutaj coś odstaje. Natomiast mechanicznie jest fajnie, wszystko wyserwisowane. Eee, skręca, hamuje, silnik pracuje ładnie. Opony wielosezonowe w stanie bardzo dobrym. Środek w ogóle nie, nie współgra z zewnętrznym stanem tego samochodu, z uwagi na to, że w środku jest naprawdę czysto i ładnie. Coś niesamowitego. Przeważnie jak trup, to i na zewnątrz, i w środku. Jedynie kierownica, ale przy tym przebiegu dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące ma prawo oczywiście tak wyglądać. Dlatego jak komuś nie zależy na wyglądzie zewnętrznym, to w środku będzie czuł się naprawdę w porządku. Pozwoliliśmy sobie przelecieć auto polerką, tak więc wyciągnęliśmy ile się dało. Jest zabezpieczony woskiem. No cóż, no jak ktoś szuka w dobrej cenie Forda Focusa w dieslu, to nie zostaje nam nic innego, jak serdecznie zaprosić do zakupu. Jak wspominałem, środek bardzo w porządku. Bardzo w porządku, aż nie spodziewałem się, patrząc na niego z zewnątrz, że tak może samochód prezentować się w środku, gdy na zewnątrz wygląda na obdrapanego. Kierownica, jak wspominałem, widzicie, no tutaj niestety takiej słabej jakości jak i w Skodach. dwieście, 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 przepraszam, dwieście osiemdziesiąt cztery przebiegu, jakiś parocik. Yy, akumulator zmienialiśmy, więc trzeba będzie tutaj wpisać zaraz kod, pewnie gdzieś jest. Zestaw głośno mówiący parot, klima, podgrzewana szyba, przednia fajnie, pięciobiegowy manual. Yy, co więcej, no szyby tylko elektryczne, z tyłu elektryczne lusterka. Tu też jakiś kolejny mankament, tak więc to jest z mankamentami, ale cena powinna Was zachęcić. Link poniżej, więcej tutaj.